Cześć ludzie, kontynuujemy Alien Isolation, z tej strony Czaberdach. O, co ja mam zrobić? Do cholery. Poważnie? Tam jest android, do cholery. Skąd on się tu wziął? Akurat w miejsce... Stoi w miejscu, gdzie ja powinienem iść. Dobra, mam save'a. Jest głuchy, generalnie. Gdzie mam iść? Kurde, ominąłem czy nie ominąłem? Stąd wylazłem tak jakby. Dobra, olać androida, on se tam stoi jak kołek. I co mam zrobić? Tu kamera jakaś działa niby. Co mam zrobić? Jak ja ominąłem tego androida? To jest dobre pytanie. Coś mam zespawać gdzieś tutaj. Tylko jak? Jak ja mam to zespawać? Klatkę schodową. Do cholery, jak? Tam stoi android tak jakby, więc ciężko będzie to zrobić. Z jego nadzorem. A tutaj? A tutaj nic nie mogę zrobić generalnie. Aha, Centrum Zarządzania Ośrodkiem. Centrum Zarządzania Ośrodkiem. Po cholerę. Co ja zrobiłem? Tu jestem, okej. To jest... Mm, terminal osobisty. A, czyli to jest niepotrzebne. Dobra, czyli mam iść tutaj. Zespawać klatkę. Nie, bzdura. Stop, stop, stop. Zespawaj klatkę schodową. Warsztat. Jak? Jak mam to zrobić? Tutaj? Nie. I dostałem jakiś kod zero cztery osiem dwa, zapisałem sobie, który do cholery nie wiem, gdzie mam zastosować w ogóle.
Tak, on sobie tutaj stoi. Wow, gitara. Co to za miejscówka? Czyżbym miał to zespawać? Cześć. To jak?
We don't forget the little details when seeing the big picture.
Czemu ty mnie nie zaatakowałeś?
You are carrying some very dangerous items.
Tak, posiadam kilka niebezpiecznych przedmiotów, to fakt. Mm, nie, to było gdzieś tam. Nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj. Nie biegaj. Zapomniałem, żeby tu nie biegać. Ale wiemy, że o dziwo ten android mnie nie atakuje.
Why not ask me about Sevastopol's safety protocols?
Detonator, elegancko. O dziwo mnie nie zaatakował dziad. Wow. Że coś z grą się zaczęło pieprzyć? Niemożliwe. Co tutaj? Uhuhu, następny detonator, pycha. I trup! Jak ja cię mogłem ominąć? Eee, etanol. Aha, etanol nie mogę. Spoko. Mam detonator, więc hałaśnik nie. Mm, granat hukowy. Czujnik, detonator. Nie mogę więcej. Mina M P. Nie mogę. Hmm. Bomba rurowa. Jeden detonator. A włóżmy. Niech będzie. O fuck. Poszedł sobie. Poszedł sobie. Cholera. Dlaczego on tu? Nie, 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 nie. Wrócił. Czego nie ruszyłaś androida? <clears throat> Kurde, skradasz się. Idź do, idź, idź do... Dokładnie, idź tam. No bez jaj. Wyszedł na górze? Tak, na schodach jest.
Dobra, ryzyk fizyk. Mapa. Gdzie on będzie? Gdzie on wyjdzie? Cholera, boję się. Dobra, chyba można się ruszyć. Od, os- od osłony do osłony. Czujnik. Tędy, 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 tędy. Tu się schować. Cholera jasna. Gdzie ja mam iść? Spawaj z klatkę schodową.
We're extending the labeled containment hazard level today.
Nie atakuj mnie, błagam.
How can I help you?
Nie, nie gadaj. Będzie bardzo pomocne, jak nie będziesz gadać, wiesz? Generalnie. Dobra, wejdźmy tu. Zobaczmy, co tu się kryje. Dostęp do terminalu. Spróbujmy. Uff. Okej. Zasłona. Obóz. Nic więcej. Wyłazimy. Czytacie oczywiście na pauzie, ja czytam przy renderowaniu. Nie ma bata, żebym za długo siedział przy tym kompie. Co, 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 co? Części weźmy je sobie, dobra. Co to?
I'm recording this for anyone else who was away when it happened. I can't tell who escaped. There are some bodies, but the others were taken through the vents, one by one. The doors were locked, but the ceiling vents were open. There was nowhere to run and no one to let them out.
Maintenance access shut off.
Just dropping into a hen house. I should move on. There's a couple survivors.
Okej. Coś uruchomiłem.
Don't trust the marshal in the mall.
W sumie to...
And then there was Sinclair and his idiot man with guns somewhere in habitation.
Szkoda, bo mogłem ten... tą część sobie sprawdzić
But I doubt either will last the week.
wcześniej. Wejść tam sobie mogłem wcześniej.
On łazi po, na górze gdzieś, albo na dole. E, mapa, tak, tak, tak. <clears throat> To co, my śmigamy tu. Zespawać
Diagnostic about Sevastopol safety
klatkę schodową. Gdzie ja mam teraz iść? Jak ja mam zespawać tą klatkę schodową?
protocol.
Terminal. Mm, tak, porwania, zapasy. Udostępnionych dźwięków nie ma, nic więcej nie ma. Wyłazimy. Dalej, dalej, dalej. Kontynuujmy nasze wycieczki. Tu jest zamknięte. Co to było? O, w mordę. Bierzemy wszystko. Nie wiem, co tam wziąłem, ale coś zebrałem. Że niby stąd coś się lało? Tu możemy iść. Holender jasny. Pieprzony gnojek. Miotacz płomieni, ekstra. Dostęp bez do karty. Biorę wszystko. Czujnik. Wejdź, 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 wejdź. Wejdź i z chęcią sobie... Nie to. Zrobiłbym coś, bo mam detonator mam i mam akumulator. Mogę sobie hałaśnik... Chwila, moment. Hałaśników mam jeden, więc na pewno skonstruować hałaśnik. Eee, dalej, dalej. Mina M P. Nie mogę. Tutaj powiedzmy, że mam już limit. Bomba dymna niepotrzebna mi, zresztą też mam limit. Na M P. Sprawdzałem to przed chwilą oczywiście. Elementu B mi brakuje. Bomba rurowa. Mogę skonstruować. Mam detonator jeszcze jeden. Skonstruujmy, jasne. I apteczkę może coś dorzucić? Czy już mam wszystko? Wszystko mam. Więc generalnie e, gdzie ja ma, mogę iść? Mogę iść... W, tutaj nie ma sensu iść. Gdzie ja wyjdę tutaj? Co za absurd. Zrobiłem kółko. Dobra, w takim razie użyjmy prawdopodobnie tego.
Supply storage locked down.
Okay.
Dobra, i co ja mam teraz zrobić? Bardzo dobre pytanie. A, jeszcze to. Okej, czyli co, będzie załatwione już. Aha, to otworzyłem sobie w ogóle. I, i mogę to jakoś zamknąć? Zamknij. Uf, udało się. Tu nie wejdę. Co to za miejscówka? To jest dobre.
Wait, can you patch me through to Ripley?
Ja cię słyszę.
I've already connected you. Ripley, there's an override command that allows you to initiate the emergency lockdown. It's on the terminal behind the reception desk.
Mhm, i co... Okej, co to niby ma oznaczać? Wejście służb konserwacyjnych. W sumie to tam chyba jeszcze nie byłem. Nie, byłem tam. Tam byłem. Zresztą on tutaj łazi gdzieś. Dobra, polazł sobie gdzieś. Niezłe jajo. Uhuhu. No bez jaj, chłopie. Daj żyć. Tam jest android. Patrzy na mnie sobie, ale chyba jest niegroźny. Fuck, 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 fuck. Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Kurwa, pierdnął. Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Poszedł, poszedł, poszedł. Pierdzielony gnój. Dobra, polazł. Sprawdźmy to miejsce. Co tu się... What the fuck, what the fuck. Szukajmy go. Środek spajający. Weźmy. I co? Wdupcyłem się generalnie... To generalnie się wdupcyłem. Okej.
Czyli kucanie generalnie służy bardziej do przechodzenia... O, paliwo, jasne. Przechodzenia paliwo dalej. E, pod stołami niż do ukrywania się przed obcym, bo generalnie on gówno słyszy. Detonator, super. Następny detonator. Zamknięte drzwi. Okej, ja się schowam. Ej, nie można tu się schować. No to dobra, dostęp do terminalu. Szybko, szybko, szybko. Kurwa. I co teraz? Wprowadź kod. E, zero cztery osiem dwa na przykład? Nie. Nie to. Osobiste. Hakowanie. Okej. Nie widzę żadnego kodu. Czytacie oczywiście, wiadomo, o co chodzi. Blokada. Kod folderu siedem siedem osiem dziewięć i program obejścia. Wybierz. I, i jaki to? siedem siedem osiem dziewięć, dobrze. siedem siedem osiem dziewięć. Dobra, czytacie sobie, to w ogóle można posłuchać.
Hughes, it's Ransom. I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive and I've done some decrypting.
Dobra, jest blokada.
I'm looking for crew logs attached to Sevastopol a while ago.
Good job. Come through to the server farm, quietly.
I know you're concerned, but it's ancient history. There's just some stuff I need to know. A routine company transmission packet sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Still, no one else needs to know about it, right? If you talk, well, there'll be consequences. <laughs> I mean, there's plenty Marie doesn't know, right? Leave them decoding and let me know when they're done. We can keep this civil.
Dobra, ludzie. Naprawdę ruszyliśmy trochę do przodu chyba wszystko. Czy mogę coś zabrać już teraz? Tak, czujnik, zabierzmy. Tam zamknięte, ale on dalej, kurde, tutaj ma pełno swoich ścieżek.
Wait, there's someone behind you, helping you. Every single step of the way.
Ty jesteś bezpieczny. Jak ty tu wlazłeś?
Are you lost?
Yy, tak, gdzie tu jest kawiarnia? Eee, element B. Super, super, super. Dobra, gdzie ja w ogóle trafiłem? Cholera gowia, wybadajmy tą stronę.
You are carrying some very dangerous items.
Uuu, biedaczysko. Paliwo do miotacza ognia. Skąd ty takie rzeczy masz, chłopie? Paliwo.
Paliwo, środek. Ekstra. Paliwa mam... Co? Środków mam masa. Straszną masę. Środków spajających, których nie wiem gdzie wsadzić, tak szczerze mówiąc. Element B. I mogę minę M P stworzyć, ale... Cholera, czemu... Nie, nie minę M P. Mołotowa mogę stworzyć. Tylko po cholerę. Tak, to jest dobre pytanie, po cholerę. Sprawdźmy to. Save'u nie znalazłem do tej pory. Masakra. Dostęp do drzwi działa. I nic więcej. Okej, niech zostanie. Eee, czy ja coś jeszcze tutaj znajdę? Tak, oczywiście. Czujnik. Elegancko. I element B, jeszcze jeden. Chociaż części można chyba wziąć. Owszem. Identyfikator, super. Mapa. Element B jeszcze jeden i niestety nie da się przejść. Generalnie świetne łowy. Co to pipczy? Kawa, kawiarnię. Pytam o kawiarnię, masz. Oto i kawa. Ale jajo. O nie, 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 nie. Wracaj, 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 wracaj. Co to jest? Dobra, na razie się wstrzymajmy może. Tak, co ty miałeś? Ty miałeś środek spajający i baterię do latarki. Nie, spoko, stary, na razie sobie radzę. I to całkiem, całkiem sprawnie. Z chęcią bym się gdzieś ukrył w kątku.
I've set up an emergency shutdown at the terminal inside the server farm. You need to trigger it from there, then get out. I'll keep your exit open till you're through, then shut the trap.
Cholera. Zginąłem? Zginąłem?
Christ!
Nie, przeżyłem. Ale masakra. Wyskoczył przede mną. No kurwa, co miałem zrobić? A. Okej. I wykonajmy ją oczywiście. Pff. Ale masakra. Nie mogę skonstruować. Uderzył mnie gnój. Hałaśnik, wersja któraś tam. Kurwa, boję się teraz zrobić nawet kroczek. Co tu leży? Detonator, wezmę. Ale jajo. Dobra, gdzie ja mam iść? Tu jest w każdym razie... A, jakieś przejście. Cholera, może by się skusić tam przy... Chcę! <laughs> Jest, ludzie. Można, można spróbować teraz tam przejść. To będzie zakończenie odcinku. W ogóle sprawdźmy, jak się przeładowuje. A, szybciutko nawet. Cześć, stary. A, i mogę zabrać w ogóle właśnie środek spajający. I tędy. Nie, nie, nie mogę tędy pójść. Nie, mo- nie mogę pójść.
Why not ask me about Sevastopol's safety protocol?
Tak, tu jest zablokowane. Dobra, ludzie, w takim razie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, czołem.